Dzień dobry Państwu. Witamy serdecznie na konferencji prasowej przed meczem Lechia Gdańsk - Miedź Legnica. Mecz odbędzie się w piątek, 10 marca o godzinie 18. Przed nami 24. kolejka spotkań, a z nami goście, trener zespołu Marcin Kaczmarek.
Dzień dobry.
Oraz dwaj najbardziej doświadczeni zawodnicy zespołu, Flávio Paixão oraz Dušan Kuciak. Zanim przejdziemy sobie do pytań i do wszystkich tych spraw sportowych, ja tylko króciutko ogłoszenie organizacyjne.
Dzień dobry.
Dzisiaj 8 marca, Dzień Kobiet, jak wiadomo, składamy najserdeczniejsze życzenia wszystkim paniom. Przypominam też, że pewnie jak niektórzy się orientują, trwa promocja na bilety na mecz z Miedzią dla wszystkich kobiet. Do końca dnia bilety za symboliczne 0 zł. Za chwilkę oddam Państwu głos, ja tylko wyjątkowo prośba, jako że mamy dzisiaj naszą klubową ambonkę wypełnioną praktycznie w całości, żeby nie zadawać więcej niż jednego, dwa pytania, żebyśmy mogli sobie płynnie przechodzić od wątku do wątku i chyba możemy sobie przejść powolutku do rzeczy. Bardzo proszę.
Dzień dobry, Paweł Stankiewicz, Dziennik Bałtycki. Pytanie do trenera. Marcin, to jest taki tydzień specyficzny dla ciebie, bo po meczu z Lechem sam mówiłeś, że najbliższe godziny pokażą, co się wydarzy. Sam do końca pewnie nie wiedziałeś, na czym stoisz. Jak w tych warunkach ten początek przygotowań do bardzo ważnego, arcyważnego meczu z Miedzią Legnica?
Tak, to był taki tydzień, w którym bardzo dużo rozmawialiśmy w różnych konfiguracjach. Padło dużo słów takich wewnątrz zespołu, ale też na szczeblu zarządu klubu, właściciela. Dużo spotkań, dużo, myślę, ważnych słów i ważnych opinii z każdej strony. Mam nadzieję, że te słowa przełożą się na czyny i ta energia, która się gdzieś tam skumulowała podczas tych rozmów, wybuchnie w meczu z Miedzią i Lechia będzie w tym meczu zespołem bardzo zdeterminowanym. I to jest dla mnie jakby coś, co jest najistotniejsze pod kątem tego, co się wydarzyło w tym tygodniu i tego, co przed nami w meczu z Miedzią Legnica.
Dzień dobry, Tomek Kosowski, Gazeta Wyborcza, Trójmiasto. To ja może do piłkarzy mam pytanie, bo no dużo, dużo ostatnio spekulacji, dużo się mówiło o trenerze, o przyszłości trenera, a myślę, że chyba to jest ten moment, że wy jako piłkarze musicie wziąć tą odpowiedzialność na siebie, nie oglądać się na najróżniejsze okoliczności, po prostu no, przemówić na boisku. No powiedzcie ze swojej strony, jak też te wasze dni ostatnio wyglądały, co sobie postanowiliście, jak to może wyglądać w piątek, żeby w końcu no, dać trochę radości kibicom i ruszyć z miejsca.
Dzień dobry. Od mojej strony oczywiście my piłkarze zawsze musimy brać odpowiedzialność. To jest pierwszy punkt od naszej strony. Drugi, myślę, że my jako piłkarze musimy być na 200%, co mamy każdego dnia zrobić na treningi. A poza ten treningi, co jest na zewnątrz, to nie interesuje nic dla drużyny, więc myślę, że też trener już mówił, co był w tym tygodniu, też dyrektor też Smolarow też mówił, jak był ten tygodniu. Myślę, że to czasami najważniejsze treningi są potrzebne rozmowy i to jest najważniejsze, a reszta później my jako piłkarze musimy żyć z presją każdego dnia, każdego meczu, każdego treningu i to jest, jeżeli chcesz być piłkarzem, zawsze musisz trzymać presję i odpowiedzialność.
Jakby podpisuję się pod słowa Flavio. Nie mam jakby trener na początku wytłumaczył, jak to wyglądało na początku tygodnia. I potem ten tydzień wygląda tak, że skupiamy się na tym, co czeka nas w piątek. Nie ma, mówię, no tak jak Flavio powiedział, naprawdę może najlepszy trening w tym tygodniu byli rozmowy.
To jeszcze dopytam, bo teraz tak mi się narzuciło, że no jesteście w klubie już bardzo długo. Pytanie, czy z taką sytuacją, z taką napiętą sytuacją już się mierzyliście w przeszłości? Pamiętam, był taki mecz z Koroną Kielce 0-5 u siebie. Z tego co pamiętam, 3 czy 4 dni później była wygrana w derbach. Czy można to jakoś porównać, czy jednak to, co w ostatnich dniach się działo, to było takie najtrudniejsze no, przeżycie tej drużyny, jakie było w ostatnich latach?
Można porównywać, ale dzień do dnia nie jest podobny, mecz do meczu nie jest podobny, sytuacja do sytuacji nie jest podobna. Bardziej to, co przeżyliśmy, wyciągnąć z tego to doświadczenie, ale jak najszybciej tego uniknąć, powiedzmy, no wtedy się udało, tak? Teraz ten cel jest taki sam. No i naszym zadaniem jest zaprezentować na boisku się z takiej strony, żeby nam to dało 3 punkty.
Włodzimierz Machnikowski, Radio Gdańsk. Sam zestaw dzisiejszej konferencji, czyli mamy dwóch najważniejszych graczy, tak z perspektywy waszej pozycji w Lechii Gdańsk razem z trenerem. Czy to jest sygnał właśnie tego, że nastąpiła jakaś taka determinacja, taka skrajna już postawa, która sprawia, że należy wysłać sygnał, że wciąż jesteśmy razem? Pytanie do trenera, bo tam dużo ważnych rozmów było. Obecność Flavio i Duszana w jednym miejscu w takim momencie to jest chyba jakiś sygnał, także chcieliście też coś zakomunikować.
Tak, oczywiście, że tak. Uważam, że sytuacja jest taka, jaka jest i tutaj nie ma czasu na to, żeby czekać dłużej na reakcję, na punkty, na lepszą grę. Po prostu wszyscy zdajemy sobie z tego sprawę, że ten dzwonek dzwoni bardzo, bardzo mocno i ja jestem przekonany, że ten tydzień doprowadził do tego, że ta drużyna będzie na mecz z Miedzią zdeterminowana i będzie jednością. Mam nadzieję, że to będzie widoczne od pierwszych minut tego meczu. Natomiast tak jak powiedziałem, słowa to jest jedna rzecz, bardzo ważne słowa, które padły, ale najważniejsze to jest to, czy to się zamieni w czyny i czy to się zamieni bezpośrednio w reakcję na boisku i na postawę zespołu. Głęboko mam taką nadzieję.
Mówiłeś o tych licznych spotkaniach. Pytanie teraz, tutaj Flavio zacytował trenera dyrektora sportowego Łukasza Smolarowa. On też wypowiedział się jakby w imieniu klubu. Czy doszło do takiego wspólnego spotkania wszystkich, to znaczy zarządu, piłkarzy, sztabu szkoleniowego, dyrektora sportowego?
Tak jak powiedziałem, no tych rozmów było bardzo dużo w różnych konfiguracjach. Summa summarum, my spotkaliśmy się w szatni jako cały zespół, jako cała grupa ludzi, plus dyrektor sportowy jako przedstawiciel, też również i łącznik zarządu. Wcześniej zawodnicy jakby w mniejszych grupach spotykali się z właścicielem i z zarządem, w mojej obecności, ale też beze mnie. Także tak jak powiedziałem, no tych konfiguracji było bardzo dużo, tych rozmów było sporo. Myślę, że stanowisko jest jakby jasne, że no tak dalej być nie może, jeżeli chodzi o postawę na boisku. Zdajemy sobie z tego sprawę. Dlatego ten mecz dla nas wszystkich jest tak istotny i traktujemy go w ten sposób, no, że po prostu tylko 3 punkty są jakby dają nadzieję na to, że przyszłość będzie lepsza, bo zdajemy sobie sprawę z tego, że tych kolejek będzie coraz mniej, że jest tych spotkań 11, tak? Dobrze powiedziałem jeszcze. Jest pierwszy z finałów, ale ja jestem głęboko przekonany, że tak naprawdę wszystko jeszcze jest przed Lechią, dlatego że ta strata nie jest zbyt duża. Natomiast gra, sposób myślenia, podejście, jakby no wszystkie elementy muszą być zgoła odmienne od tego, co miało miejsce w dwóch ostatnich spotkaniach. Odcinamy to, przechodzimy bardzo, że tak powiem, no tak, ja nie chcę powiedzieć, że płynnie, bo to jest złe słowo, ale przechodzimy teraz do tego meczu z Miedzią, który jest dla nas najistotniejszy. Zawodnicy są zdeterminowani, myślę, że tak jak powiedziałem, nie chcę się już powtarzać, skonsolidowani, bo ten wczorajszy, przedwczorajszy dzień był naprawdę bardzo taki intensywny. Widać też na treningu, że ta grupa ludzi zdaje sobie sprawę, jakie jest wyzwanie przed nimi. To znaczy ja widzę bardzo dużą mobilizację, takie zaangażowanie przed tym meczem. No i tak jak powiedziałem, jestem bardzo ciekawy, również jako trener i człowiek odpowiedzialny za ten zespół, jak po tym tygodniu drużyna się zaprezentuje, bo bardzo liczę na to, że to będzie taki mecz, który da nam jakby nowe możliwości na resztę sezonu.
A co tobie jako trenerowi przez cały tydzień z pewnością lekko nie było, gdy trwały spekulacje, kto za Kaczmarka. Czy jest coś takiego, że te 3 punkty zdobyte z Miedzią Legnica to jest jakby odklejenie tego tematu i gwarancja dalszej pracy? Przed tygodniem pytaliśmy, czy było ultimatum przed Poznaniem. Czy teraz też jest coś takiego?
Znaczy ja myślę, że jakby to państwo są od oceny tej całej sytuacji. Ja, skoro tutaj siedzę, mam możliwość przygotować ten zespół do meczu z Miedzią, to traktuję to w takich kategoriach, że jest to spotkanie, w którym trzeba zdobyć 3 punkty, w którym trzeba zmienić oblicze tego zespołu i nie wybiegam dużo dalej w przyszłość. Po prostu daję z siebie maksa, tak jak do tej pory, a po tym, co się wydarzyło w tym tygodniu, mam podstawy sądzić, że ta drużyna będzie prezentowała się lepiej.
Dzień dobry, Piotr Stefanowski, Telewizja Gdańsk z tej strony. Ja z takim pytaniem, bo cóż, dużo dzisiaj słyszymy o motywacji, dużo dzisiaj słyszymy o determinacji, natomiast tak jak pan trener powiedział, bardzo ważne jest to, żeby słowa i czyny były również jednym. W jaki sposób wy dbacie o to przygotowanie psychologiczne, bo jak mniemam, jest to również pewien problem, żeby tych zawodników podłamanych po mimo wszystko ostatnich wynikach jakoś podnieść na duchu.
Tak jak powiedziałem, myślę, że najlepszym sposobem w tym momencie była rozmowa, dialog, wyrzucenie też z siebie pewnych często negatywnych emocji. Tak też podeszliśmy w tym tygodniu do tego. Każdy miał szansę powiedzieć, jakby no, co go boli, czy co uważa, że można ewentualnie poprawić, czy w relacjach, ja już nie mówię nawet w relacjach między mną a zespołem, tylko w takich ogólnych, w takiej sytuacji kryzysowej i myślę, że na tym się skupiliśmy bardzo, bardzo mocno w tym tygodniu.
Dzień dobry trenerze, Bartosz Graczkowski, LechiaGda.pl. Mówiliśmy tutaj o ważnych piłkarzach, jest Flavio, jest Dušan, ale w Poznaniu zabrakło Michała Nalepy i no, słyszeliśmy o tym szkoleniu antykorupcyjnym, ale mówił też pan, że jeżeli będzie coś poważnego, no to nie będziecie tego zbytnio zatajać i stąd pytanie, czy kontuzja Michała mieści się w tym szkoleniu antykorupcyjnym, czy można coś zdradzić?
Nie, no oczywiście, jakby, bo to już urosło do jakiejś rangi pytania nawet przed meczem w Kanale Plus, gdzie byłem bardzo zaskoczony. No ja mówiłem pewne rzeczy pół żartem, pół serio, tak? No oczywiście, że tutaj nie ma jakichś wielkich tajemnic. No Michał ma uraz, który wyklucza go na jakiś czas. Tak samo jak Conrado, który też jest wyłączony z gry. Do tego Yuri de Camps, który już trenuje, ale też nie może brać udziału w tym meczu. Także no tutaj nie ma jakichś wielkich tajemnic.
To jeszcze drugie mam pytanie o najbliższego rywala. No, wiemy, że Miedź nie radzi sobie bardzo dobrze, jeśli spojrzymy na tabelę i na ich punkty. No jednak na pewno mają jakieś ich silne strony, chociażby wahadła. I właśnie stąd pytanie, na co pan szczególnie uczula swoich piłkarzy przed tym starciem?
Przed nami dzisiaj jeszcze po tej konferencji prasowej analiza przeciwnika, także będziemy o tym rozmawiać za chwilę, dosłownie za pół godziny. Jak każdy zespół w Ekstraklasie ma swoje atuty, natomiast to nie jest moment moim zdaniem na to, żeby o tym dyskutować. Ja uważam, że dla nas jakby ta kwestia mentalna i ta kwestia podejścia do tego meczu to będzie najistotniejsze. Te szczegółowe rzeczy a propos analizy, sposobu, próby jakby uzyskania przewag. Oczywiście my to zespołowi przedstawimy, tak też trenujemy w tym tygodniu, natomiast to wszystko schodzi na dalszy plan w kontekście moim zdaniem mentalu i tego, jak zespół zareaguje, jak będzie do tego meczu przygotowany, jeżeli chodzi właśnie o mental, o głowę.
Dzień dobry, Oskar Bąk, Radio Eska Trójmiasto. Pytanie do piłkarzy. Wy macie w sobie taką chęć rewanżu, żeby troszeczkę kibiców na boisku, w cudzysłowie, przeprosić za ten wynik z Poznania?
Wiesz co, myślę, że my na boisku zawsze jest najważniejsze, że mamy odpowiedzialność. To jest pierwszy punkt. Kibice wiedzą, że to nie jest, my nie jesteśmy głupi, że też my wierzymy, że to nie jest dobry moment. I wiesz, myślę, że teraz najważniejsze jest, że mamy mecz teraz w piątek, patrzymy do przodu. Kibice zawsze mają rację, zawsze. Przegramy, wygramy, remis, zawsze, zawsze mają rację. Musimy szanować to, bo oni płacą pieniądze za bilety i mają zawsze rację. Więc my tutaj na boisku musimy jak najszybciej zmienić tę sytuację i najważniejsze teraz jest, że piątek wszyscy razem idziemy wszyscy do 3 punkty, zmienimy ten cały źle czas i później kibicom. My zawsze jesteśmy dostępni, co kibicom mają i co mogą mieć do nas. My zawsze jesteśmy dostępni, że mogą mówić, co potrzebują, jeżeli chcą rozmawiać z nami, jak też wcześniej mieliśmy tutaj wszyscy razem, więc my też zawsze jesteśmy odpowiedzialni o tę sytuację, więc my chcemy też zmieniać tę sytuację.
Duszan? Nie?
Jacek Głuszyński, portal trójmiasto.pl. Ja do wszystkich właściwie panów mam pytanie, bo tak obserwując z boku i czytając ten przekaz, no to tak naprawdę czy nie ma czasem takiego wabank, że postawiliście wszystko na mecz z Miedzią i albo się uda, albo się nie uda. Rozumiem, że jest ten wariant, że się uda, a czy są jakiekolwiek inne warianty, czy tylko te rozmowy, które były, to wszystko, co się odbywało, to jest tylko taki krótki termin do piątku, a po piątku spotykacie się, ustalacie co dalej? Jak to wygląda?
Ja nie wiem, co będzie po piątku. Znaczy, tak jak powiedziałem i się tego trzymam. Dla mnie w tej chwili najistotniejsze jest to, żeby przygotować się w taki najlepszy z możliwych sposobów do tego meczu z Miedzią i te spekulacje chciałbym zostawić poza sobą, te wszystkie negatywne emocje, które do tej pory towarzyszyły nam z różnych względów, bo po prostu to, co możemy zrobić najlepiej, to wykonać najlepiej, jak umiemy swoją pracę. Ja tak do tego podchodzę w tym tygodniu i nie zamierzam zastanawiać się, dziś, co będzie w sobotę. Po prostu mam głęboką nadzieję, że i wiarę w to, że ten zespół zagra zdecydowanie lepiej, zapunktuje z Miedzią i to będzie taki moment, w którym będziemy mieli możliwość przygotować się w troszeczkę lepszych nastrojach do meczu kolejnego z Wartą.
Nie wiem, czy to jest postawienie wa-bank, bo po meczu z Legnicą jeszcze jest kolejnych 10 meczów, ale tak jak trener Flavio, <laughs> już nieraz ja, dla nas teraz liczy się tylko piątek. Nie interesuje nas, co było, nie interesuje nas, co będzie po meczu. Naprawdę całe skupienie, cała siła i wszystko, co w nas jest, jakby skierujemy w tym jednym kierunku i to są 3 punkty w piątek wieczorem. Głośno może mam powiedzieć, słyszymy.
Dobra, to wtedy tylko ja chciałem nawiązać do jeszcze jednego tematu, bo cóż, mamy pewnego słonia w salonie i tym słoniem jest gra Lechii Gdańsk niestety i trudno jest go zignorować, więc chciałem podejść do tego tematu, jak tak właściwie, wiem, że to jest pewnie dosyć skomplikowane pytanie, ale jak tak właściwie możemy określić powód takiej dyspozycji Lechii, ponieważ zespołu, który jeszcze całkiem niedawno był w czołówce tabeli Ekstraklasy, obecnie się bijecie o utrzymanie, jest to sytuacja dość nowa, więc jakie są tak właściwie powody tej dyspozycji, mimo że skład
Ja nie będę się odnosił do tego tak głęboko dzisiaj, bo to według mnie nie jest czas i miejsce. Dla mnie najważniejsze jest teraz, co zrobić, żeby ten zespół wyglądał lepiej z Miedzią. Niejednokrotnie tutaj w tej sali rozmawialiśmy na ten temat i dzisiaj nie chcę się tutaj zagłębiać specjalnie.
To ja jeszcze do obu piłkarzy wykorzystam okazję. Flavio, dla ciebie ta runda zaczęła się chyba szczególnie trudno, bo znamy twoje ambicje, znamy twoją filozofię i właśnie w tym tygodniu i w tym meczu, jaką widzisz rolę dla siebie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję za ten pytanie. Dla mnie najważniejsze jest, że dzisiaj po konferencji idę do trening, trenuję na maksa, idę do domu, spać i jutro nowy dzień.